dwudziestego piątego września przed godziną trzynastą otrzymaliśmy zgłoszenie o kolizji dwóch pojazdów osobowych na ulicy Białostockiej w pobliżu skrzyżowania z ulicą Targową. Po przybyciu do, na miejsce zdarzenia zastępów, dwóch zastępów z J R G Sokółka potwierdzono treść zgłoszenia. W zdarzeniu brały udział dwa samochody osobowe, samochód Nissan, którym podróżowała jedna osoba, i samochód osobowy Audi, którym podróżowały trzy osoby. Działania strażaków polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, o odłączeniu akumulatorów, pomocy w transporcie oso- jednej osoby uskarżającej się na ból do karet zespołu ratownictwa medycznego oraz ograniczeniu wycieków.